Witajcie, moi drodzy. Jak wiecie, przed nami kolejna loteria, do której udziału bardzo Was zachęcam. Koszt takiej loterii to jest dwa euro bądź dziewięć złotych. Umożliwiliśmy Wam różne formy płatności, żeby każdy mógł coś wybrać dla siebie, żeby to nie sprawiało jakiegoś kłopotu. Ten filmik chciałabym zacząć od jednego z pięknych cytatów, który bardzo wiele o sobie mówi. Ma bardzo wielki przekaz. A brzmi on tak. Miłość to jedyna siła, która mnoży się, gdy się nią dzielisz. Ta loteria właśnie jest czymś takim, że możemy kupić coś i tym czymś się z kimś podzielić. Mamy dla Was do zaoferowania trzy rodzaje bransoletek. Każda z nich jest inna, każda z inną energią, każda z innym przekazem. Chcieliśmy trafić w Wasz gust, żeby każdy poczuł coś, co chciałby mieć dla siebie, tylko wyłącznie dla siebie, bądź się podzielić z drugą osobą. Ja na przykład swoją bransoletkę noszę, mam dla siebie. Dostałam ją od męża, pełne serce miłości i nie rozdzielam jej. A Was chciałam zachęcić do tego samego, byście albo sobie wybrali coś dla siebie, albo podzielili się swoją miłością, która się mnoży, gdy się nią dzielisz. Chciałabym Wam więc pokazać bransoletki, które biorą udział w, w loterii. Pierwsza z nich to jest kwarc różowy dla kobiety, tak myślę, yy, który daje miłość, energię, ochronę. Drugi kamień, lawa wulkaniczna, o tych samych właściwościach ochronnych, intuicyjnych. Ta bransoletka jest połączona serduszkiem. Jeśli zatrzymasz ją tylko dla siebie, będziesz ją nosić pewnie połączoną. Ale jeśli chcesz się podzielić z drugą osobą, to magnetyczne serduszko można rozłączyć i każdy z Was nosi na jedna partner na przykład na lewej ręce, partnerka na prawej. A gdy się złapiecie za ręce, te serduszka się przyciągną. Magia miłości. Magia dzielenia się miłością. Druga bransoletka W kolorze białym i czarnym, oczywiście też połączona czerwonym yy, magnetycznym serduszkiem. To jest yy, howlit, czyli to białe kamyczki i onyks, te czarne kamyczki. To też siła, harmonia, równowaga i ochrona przede wszystkim. Dodam od razu przy okazji, bo przy tej pierwszej bransoletce nie wspomniałam, że zapięcie jest makramowe. Można je dostosować do wielkości nadgarstka. Specjalnie zrobiliśmy tak, że bransoletka dla mężczyzny jest ciut większa, bo wiadomo, mężczyźni mają troszkę większe nadgarstki niż kobiety, a kobieca jest ciut mniejsza. Bardzo łatwo je się zakłada. Tutaj rozciągamy sobie, tak, i zaciągamy. Także bardzo łatwo je nałożyć, bardzo łatwo je ściągnąć. I tak jak wspomniałam, serduszko magnetyczne. Trzecia bransoletka jest całkiem inna niż te dwie poprzednie. Nie są to żadne naturalne kamienie. Są to szkiełka. Dlaczego je wzięliśmy i dlaczego chcemy Wam je zaoferować? Przy wyborze naszych kamieni zobaczyliśmy te, te oto właśnie kryształki. Mają w sobie coś niesamowitego. Jest w nich taki efekt popękanego szkła. Poczuliśmy, że mimo że to nie jest kamień naturalny, tylko szkiełka, że mają coś w sobie wyjątkowego. Też są połączone serduszkiem czarnym i białym. One są, tak jak powiedziałam, też inne, są na gumce. Także też łatwe w, w ubiorze, tak, dostosowaniu do ręki. Zaraz ktoś mi powie, no tak, ale one nie mają żadnej mocy. Nieprawda, kochani. <clears throat> Wszystko ma moc, jeśli my temu czemuś nadamy moc. Każdemu przedmiotowi możemy nadać moc, intencję i to tylko nasza wiara sprawia, że ten przedmiot nam służy, że nam pomaga. Ja teraz, o, co tu mam pod ręką? O, taka figurka Buddy. No zwykła figurka Buddy, prawda? Nie ma żadnej mocy. Po prostu ładnie wygląda, przyciąga oko. Ale jeśli ja nadam tej figurce moc, nadam jej intencję i będę w nią wierzyć, tak się stanie.
Także kochani, jeszcze raz pokazuję Wam te trzy rodzaje bransoletek. Zachęcam do udziału w naszej zabawie, w naszej loterii. Kolejny filmik myślę poświęcić tematowi, bo wczoraj klient zadał mi pytanie. Okej, zamówiłem u Ciebie bransoletkę, a jak ja mam teraz o nią dbać? Myślę sobie, że warto by było poświęcić chwilę i przekazać Wam taką informację, ale żeby nie przeciągać, nie zanudzać, yy, zrobię to w kolejnym filmiku. Także kochani, zachęcam raz jeszcze yy, do udziału w naszej zabawie. I tak na koniec chciałabym Wam jeszcze powiedzieć coś ważnego. Walentynki to piękny, cudowny dzień. Okazujemy sobie miłość, dajemy sobie prezenty. Obsypujemy kobiety kwiatami. Kobiety obsypują miłością mężczyzn. Ale pamiętajcie, kochajmy się każdego dnia, nie tylko w Dzień Świętego Walentego. Dużo miłości, kochani. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie i zapraszam do wspólnej zabawy. Trzymajcie się, pa!